Drugi żeglarski Puchar Trójmiasta już za nami. Ponad trzystu zawodników rywalizowało na prawie sześćdziesięciu jednostkach. Przez dwa dni udało nam się rozegrać trzy wyścigi.
Sama idea bazuje na współpracy trzech miast, które stanowią Trójmiasto, czyli Gdańsk, Sopot i Gdynia. Bardzo się cieszę, że połączyliśmy te siły, połączyliśmy te trzy miasta i realizujemy imprezę, która będzie co roku otwierać sezon żeglarski tutaj na Pomorzu.
Nie no, jest wspaniała. Widziałem w zeszłym roku i widzę dużą różnicę, co się dzieje w tym roku. Jest dużo więcej jachtów, dużo większych jachtów, także ponad sześćdziesiąt kilka jednostek wystartowało w regatach. Naprawdę napawa optymizmem na wszystkie kolejne regaty. Serdecznie zapraszam do uprawiania żeglarstwa. Warto.
No myślę, że formuła się sprawdza, żeglarze są bardzo zadowoleni. No, wiele osób powiedziało, że już w roku dwa tysiące piętnastym szykują się, już rezerwują termin, żeby w tym ostatnim weekend, pełny weekend maja, przyjechać do Trójmiasta i wziąć udział w żeglarskim pucharze. W tym roku zaczęliśmy w Sopocie. Stamtąd wypłynęliśmy na pierwsze wyścigi, które zakończyły się u wybrzeży Gdańska. Tam wpłynęliśmy w sobotę wieczorem do Mariny, spędziliśmy bardzo miły wieczór. Następnego dnia rano w niedzielę wypłynęliśmy z Gdańska i przypłynęliśmy, ścigając się w wyścigach, do Gdyni, gdzie odbyła się ceremonia zakończenia regat.